Witam Was w kolejnym odcinku Kosmicznego Przeglądu. Dzisiaj dowiecie się m.in. jakie dźwięki wydaje kosmos, ile Starshipów jest aktualnie w produkcji oraz kto i dlaczego wysyła rakietę na Księżyc. A więc zaczynajmy. Loty z poprzedniego tygodnia zaczynamy od udanej misji NASA Crew Flight 1. Więcej o tym locie opowiadałem w poprzednim odcinku, ale warto tutaj dodać, że operacja dokowania do ISS zakończyła się sukcesem, a astronauci dotarli cali i zdrowi na stację kosmiczną. Następna w kolejce była misja Ingenio firmy Arianespace. Niestety zakończyła się ona niepowodzeniem i utratą ładunku wartego 373 miliony dolarów. Start przebiegał perfekcyjnie i wszystko było dobrze aż do momentu odpalenia czwartego stopnia rakiety, w którym ktoś podłączył na odwrót przewody odpowiedzialne za silniczki korekcyjne. Oznaczało to, że gdy komputer kazał rakiecie lecieć w górę, to ta leciała w dół, co spowodowało, że rakieta stoczyła z kursu, a ładunek przepadł. Warto przypomnieć, że to już drugie pod rząd niepowodzenie rakiety Vega. Do pierwszego doszło w lipcu 2019 roku, gdy problem z drugim stopniem rakiety doprowadził do utraty szpiegowskiego satelity Falcon Eye-1 wartego 550 milionów dolarów. W tamtym wypadku problemem była wada konstrukcyjna, natomiast w tym wypadku był to błąd ludzki. I nie chciałbym być w skórze osoby, która źle podłączyła te przewody. Natomiast Rocket Lab nas nie zawiodło i dostarczyło niezłe widowisko misją Return to Sender, wyniesioną na orbitę za pomocą rakiety Electron. W rakiecie mieliśmy nietypowego gościa, Gnoma Chomskiego, wysłanego przez Valve, żeby pokazać graczom Half-Life, że to wcale nie jest aż takie ciężkie zadanie. Przy okazji Gabe Newell, czyli założyciel Valve, obiecał wpłacić na cele charytatywne dolara za każde wyświetlenie livestreama Rocket Lab w przeciągu 24 godzin od startu rakiety. Lot udał się w 100%, a Gnom zakończy swój żywot poprzez spłonięcie w atmosferze ziemskiej. Ostatnią misją w poprzednim tygodniu była misja Sentinel-6, przy której mogliśmy ujrzeć i co najważniejsze usłyszeć charakterystyczny Sonic Boom podczas lądowania boostera B-1063, który tym razem lądował na Ziemi, a nie na barce. Sama misja zakończyła się sukcesem, a przy okazji livestreama SpaceX powstało kilka naprawdę pięknych widoków.
Slowing down so perfectly.
Perfect.
Just hovering. There's the sonic booms we talked about, and touchdown.
Oh my We heard that.
Oh, that was.
W tym tygodniu szykuje nam się aż 5 misji. Zaczynamy od misji Chang'e 5, której celem jest zebranie 2 kg materiału skalnego z powierzchni Księżyca.
Misja zrealizowana jest przez firmę China Aerospace Science and Technology Corporation i będzie to pierwszy raz od ponad 40 lat, gdy na Ziemię trafi materiał skalny ze Srebrnego Globu. Niestety raczej nie uświadczymy livestreama z tego wydarzenia, ale najprawdopodobniej w momencie, gdy oglądacie ten film, to misja ta już się rozpoczęła. Przewidywany powrót próbek datowany jest na 17 grudnia tego roku. Kolejnym lotem na naszej liście jest już rutynowa misja, czyli Starlink 15. Lot miał odbyć się dzisiaj, ale ekipa SpaceX potrzebuje jeszcze jednego dnia na dokładniejszą analizę danych. Booster B-1049 ma wystartować z wyrzutni SLC-40 z Cape Canaveral na Florydzie i wylądować na barce Of Course I Still Love You. A teraz przenieśmy się na tereny rosyjskie, gdzie rakieta Angara A5 w konfiguracji Breeze M odbędzie swój kolejny testowy lot. Angara ma być następcą rakiety Proton. Start odbędzie się z padu 35, czyli z kosmodromu Plesieck w Rosji i miejmy nadzieję, że następca Protona nie pozwoli na zamontowanie żyroskopów do góry nogami, bo bardzo dobrze wiemy, jak to się kończy. Pozostając w klimatach rosyjskich, firma Arianespace planuje wysłanie szpiegowskiego satelity Falcon Eye 2 dla Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Oby wersja druga nie skończyła jak wersja pierwsza wyniesiona przez wcześniej wspomnianą rakietę Vega. Tym razem możemy mieć nadzieję, że misja pójdzie zgodnie z planem, ponieważ zamiast Vegi zostanie użyta rakieta Soyuz STA. Życzymy powodzenia. Na zakończenie mamy misję JDRS-1, czyli Japanese Data Relay System, której celem jest wyniesienie na orbitę satelity będącego częścią japońskiego kosmicznego systemu przekazu danych. Lot odbędzie się przy pomocy rakiety H-2A, która została zaprojektowana przez firmę Mitsubishi. Zanim przejdziemy do kolejnej części kosmicznego przeglądu, zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco, oraz do odwiedzenia naszej strony spacenext.eu, gdzie pojawiły się nowe ciekawe artykuły. Historyczne wydarzenia z poprzedniego tygodnia zaczynamy 16 listopada roku 1962, kiedy to odbył się trzeci, a zarazem ostatni testowy lot Saturna 1 w ramach misji Saturn Apollo 3. W 1973 roku na stację Skylab 4 lot odbyła załoga tejże misji, gdzie spędzili 84 dni, dokonując wszelakich eksperymentów. Rok później radioteleskop Arecibo nadał wiadomość międzygwiezdną. Było to bardziej pokazanie możliwości technicznych radioteleskopu, aniżeli rzeczywista próba kontaktu z obcymi, ale kto wie, może kiedyś ktoś odpowie na tę wiadomość. Do Arecibo jeszcze dzisiaj wrócimy. 16 listopada zamykamy w roku 2009, kiedy to odbył się start misji STS-129 Atlantis w ramach programu Space Shuttle. Była to ostatnia misja tego programu w latach 2000-2010. 17 listopada 1970 roku misja Luna 17, o której opowiadałem tydzień temu, wylądowała na Księżycu, jednocześnie ustanawiając łazik Luna Hot 1 pierwszym pojazdem stworzonym przez człowieka na Srebrnym Globie. Natomiast w 2016 roku rakieta Sojuz zabrała załogę ekspedycji 5051 na pokład ISS.
18 listopada 1923 roku narodził się Alan Shepard, czyli astronauta i świetny pilot, który w wieku 47 lat stał się najstarszym człowiekiem, który postawił stopę na Księżycu. Jako ciekawostkę warto dodać, że rozegrał dwie partie golfa na Księżycu. 90 lat później odbył się start misji Maven w ramach programu Mars Scout Program. Jej celem było umieszczenie satelity badającego atmosferę oraz jonosferę na orbicie Marsa. 19 listopada 1969 roku ludzie po raz drugi postawili stopę na Księżycu za sprawą misji Apollo 12. W 2005 roku satelita Hayabusa zaprojektowany przez JAXA pobrał materiał skalny z asteroidy Itokawa i odbił się od jej powierzchni, aby w 2010 roku dostarczyć nam pobrane próbki na Ziemię. Natomiast 20 listopada 1889 roku narodził się Edwin Hubble, czyli astronom, który potwierdził tezę o istnieniu innych galaktyk. Jak nie trudno się domyśleć, to na jego cześć nazwano teleskop Hubble'a. W 1998 roku wysłano w kosmos pierwszy moduł Międzynarodowej Stacji Kosmicznej zwany Zarya, który zapewniał zasilanie oraz silniki korygujące, które pozwalają unikać zderzeń z innymi satelitami lub kosmicznymi śmieciami. 4 lata później, czyli w 2002 roku, odbył się pierwszy lot rakiety Delta 4. 21 listopada nie wydarzyło się nic szczególnego, więc przejdźmy do 22 listopada, gdzie nasze podsumowanie kończymy w roku 1989 za sprawę startu misji STS-33, która była ostatnią misją programu Space Shuttle zrealizowaną w latach 1980-1990. W poprzednim tygodniu mieliśmy jeszcze dwa ważne wydarzenia. Pierwszym z nich było udostępnienie przez NASA nagrania z mikrofonu umieszczonego w łaziku Perseverance, który aktualnie zmierza w kierunku Marsa. Jeśli jesteście ciekawi, jak brzmi kosmos, to brzmi on mniej więcej tak. A całość nagrania dostępna jest na SoundCloudzie NASA. Link znajdziecie w opisie. Drugim ważnym wydarzeniem w poprzednim tygodniu było przejście słynnego teleskopu Arecibo na emeryturę. Możecie go znać na przykład z filmu GoldenEye, gdzie został wysadzony, lub z gry na Nintendo 64 o tym samym tytule. Radioteleskop miał odwieczne problemy z brakiem funduszy, co powodowało rzadkie kontrole, a w efekcie jeden ze stalowych kabli podtrzymujących metalową konstrukcję nie wytrzymał obciążenia i się zerwał. Aktualnie radioteleskop jest w zbyt niebezpiecznym stanie, aby go naprawić, ponieważ w każdej chwili może się zawalić, co stwarza zagrożenie życia dla pracowników. Jeżeli nie nastąpi jakiś cud, to reszta kabli zostanie odcięta, a Arecibo pozostanie już tylko historią. A teraz zajrzyjmy do Boca Chica. Klasycznie już dziękujemy Mary z Boca Chica Gal oraz ekipie NASA Spaceflight za dostarczenie nagrań oraz zdjęć. Linki do ich social mediów znajdziecie w opisie. Zacznijmy od tego, że na ten moment w Boca Chica trwa budowa aż 8 Starshipów jednocześnie. W poniedziałek numer seryjny 8 otrzymał nowego Raptora o numerze 42, który zastąpił uszkodzony numer seryjny 32. Poznaliśmy również przyczynę uszkodzenia oraz propozycję Elona, jak rozwiązać ten problem. Cytując Elona: Około 2 sekundy po zapłonie silników pokrycie betonu wykonane z marytu rozsypało się w drobny mak, tworząc dziesiątki małych ostrzy. Jedno z nich uszkodziło przewód związany z awioniką, co przyczyniło się do nieprawidłowego wyłączenia Raptora. Następnie Elon napisał jego sposób na uniknięcie uszkodzeń w przyszłości. Przeniesienie przewodów związanych z awioniką do stalowej rury ochronnej oraz dodanie stalowych rur chłodzonych cieczą do padu testowego. W środę pojawiły się nowe daty zamknięcia drogi w Boca Chica, dosyć bezpośrednio zatytułowane 15-kilometrowy lot SN8. Możliwe zatem, że lot ujrzymy jeszcze przed Mikołajkami. Prace przy SN9 dobiegają końca. Jak widzimy na załączonym obrazku, SpaceX postanowiło zamontować aż 73 płytki termochronne. To pierwszy prototyp z taką ilością płytek. Natomiast nosek dla SN9 otrzymał swoje stateczniki oraz został połączony z resztą segmentów i oczekuje na zespawanie z resztą prototypu. W międzyczasie prace przy SN11 nie zwalniają tempa. Do ukończenia bazowej części SN11 pozostały do zamontowania już tylko dwie sekcje i nosek. Również we wtorek Mary zauważyła pierwsze segmenty dla SN13 oraz SN15. Aż ciężko uwierzyć, że z jednego Starshipa zrobiło nam się ich aż 8. Na zakończenie w dniu dzisiejszym w Boca Chica pojawił się Raptor SN44 z pięknym indykiem z okazji Święta Dziękczynienia. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku Kosmicznego Przeglądu. Jeżeli film się Wam spodobał, to nie zapomnijcie zostawić swojej opinii w komentarzach. Mile widziane są także łapki w górę oraz subskrypcje. A my widzimy się ponownie już za tydzień. Cześć!